Zrywaj się, stary, jest za 5 dwójka. Widzicie, mieszkam z Supermanem.
Czekaj, usunę ten kant. Od dziś jestem modny men. <laughs> Słabe. Mój pies jest super, tylko niezbyt mu idzie w świecie zwykłych psów.
Siemanko, co u ciebie, kolego, zwykły psie?
Wczoraj dziabnąłem faceta, co mi źle pachniał.
A skąd ten złol? Z Legionu Zagłady? Z Armii Zoda?
Z FedExu.
No tak, z Federacji Eksów. Nie wolno im ufać.
Pa, pa, pa. Co ten mój pan robi tam tyle czasu?
Ciel ma kłopoty, sam go z nich nie wyciągnę.
My nic nie wiemy o walce ze złem. No ale coś tam potrafi.
Wielką moc. Ile dziś wyżłupałeś?
Rano tak ze dwie miski, a po południu bidet odkryłem. I to jest jakiś totalny kosmos. Raz się włączy, woda się nie kończy.
Mega ta osłona. Ja potem skomlałbym z bólu.